Elo, elo, siemandero, witajcie na kanale Aureus, witajcie na nowej miejscówce. Nawet sobie nie zdawałem sprawy, słuchajcie, że te statki z taką prędkością się przemieszczają. Miejscowość albo miejsce nazywa się Cranfield. Tam jest latarnia za tym statkiem. Piękna plaża. Tam płynie kolejny statek. A propos statków, to pozdrowienia dla marynarzy. No i co? Słońce świeci, pogoda wspaniała. Wcześnie rano, nikogo na plaży. Nic, tylko ryć. Więc słuchajcie, zabieramy się do tej nowej miejscówy. Jestem podjarany jak blondynka w centrum handlowym. Żeby nie przedłużać, do zobaczenia przy pierwszym. No i witamy przy pierwszym, witam przy pierwszym dołku. Znaczy przy chyba trzecim, bo przy pierwszych dwóch to jakieś tam fragmenty puszki. E, tu widzę jakąś monetę, moi drodzy. Jak widzicie, to fajnie. Jak nie, to ja wam pokażę jeszcze bliżej. Jeszcze bliżej, jeszcze bliżej. Teraz ją widać. Wydaje mi się, że to będzie pięć pensów, ale spójrzmy. No chyba tak. Pewnie, że pięć pensów. Mhm. No ale fajnie, pierwsza moneta dzisiaj. Jest cacy. I ciśniemy dalej. Fajnie to jest, słuchajcie. Tam dalej jest wejście do portu. Dlatego te statki tędy pływają. A zapomniałem wam przedstawić, bo mam nowego, mam nowego towarzysza moich podróży. Samokopiąca łopata. To ta od Łukasza z podkarpackich wykopek. Fajny gadżet, słuchajcie, rozkręcany tu w tym miejscu. Można ją skrócić, schować do plecaka. Ktoś ma ochotę, może wydłużyć. E, z przodu jest skręcana na taką śrubę. Na gimbus, jak ja to mówię. Dobre wykonanie, fajne spawy, nierdzewka. Jest bardzo poręczna, słuchajcie. Mam ją trzeci raz, przepraszam, drugi raz na wypadzie. Jest naprawdę fajna. No dobra, to do następnego. E, sygnał dziesięć, osiem, dziesięć. Taki trochę pływający do dwunastu, już kopnięte było tu. E, no i dobra. Bierzemy mister Pimpka i patrzymy, co jest tutaj w tym piachu.
Wskakuj do kiermany aureusowej. Serio, coś bardzo małego, bo było i się zmyło, a i ciepło się robi. Pogodynka znowu kłamała. sześćdziesiąt pięć procent szans na opady deszczu. No ale wiecie, to jest Irlandia. Za godzinę może być rzęsisty, że tak powiem. Ej, no gdzie to jest ten mały pizdryk? Bo Pimpczyński nie ogarnia bajery w ogóle tutaj, co jest cięte. Teraz to obejrzę, bo to wygląda mi na kamyk, ale co za kamyk? Tak pipczy. Dobra, to popatrzcie. Chwilę. Sobie radzę. Swoją nieudolnością. Ej, no kamyk, no. Mały czarny kamyk. Ej, to nie był, to nie był taki mały czarny kamyk. Ja się nie dziwię, że tego nie mogłem znaleźć, bo jak to było tak, a to jest cienkie jak sik pająka. Chyba jakaś podkładka, bo to cienkie jak nie wiem. Ale wiecie co, mam wątpliwości, bo to takie ma trochę złotawy kolor, więc... Ee... Nie, jeszcze raz stawiam kamerę. Kładę ten mały ring, bo wygląda jak ring z palca u nóżki jakiejś ślicznej pani. Ja go czyszczę. Ja go czyszczę. Szukam próby pięć osiem pięć lub jeszcze lepszej. Chciałbyś. Chociaż słuchajcie, ma jakieś takie zygzaki na górze. Ej. No ale przecież złoto tak na czarno nie zachodzi, jakaś śmiedziucha zwykła. Chyba że to ruskie złoto, to takie czerwone, wiecie jakie. Najtańsze z tanich. Robione z zębów. <laughs> Żartuję.
Tak. Takie coś. Dobra, słuchajcie, nie ma się co jarać, ja to wyczyszczę. Zobaczymy to na podsumowaniu, opiszemy to, obejrzymy, bo <clears throat> kurza ślepota moja to nie pomaga w takich sytuacjach. Ale to będzie zwykła miedziucha. Niemniej jednak fajowo. No i dobra, fajny fancior, do następnego. Zagrzebane, wykopane. Wyciągamy, sprawdzamy. Na oko wydaje mi się, że to pół funta, pięćdziesiąt pensów. I dobrze mi się wydaje. Słuchajcie. E, no to pięćdziesiąt pi to już fajny strzał. Duża moneta. Znaczy współczesna, bo cały czas są... Czekajcie, wyczyszczę. Bo one są cały czas w obiegu. Te monety. Nawet nie jest styrana, więc wygląda na w miarę świeżą. No, pięćdziesiąt pensów. Trzeba ją dokładnie obejrzeć, słuchajcie, bo jest kilka rodzajów pięćdziesięciopensówek na rynku. Ja chciałem powiedzieć w obiegu, no na rynku w obiegu, które mają fajną wartość. To nie jest takie zwykłe, znaczy akurat to może być zwykłym pięćdziesięcio, pięć-, zwykłą pięćdziesięciopensówką, ale jest kilka takich, e, pięćdziesięciopensówek, które mają naprawdę fajną, fajną wartość i dochodzą do całkiem sporych sum. Elka jest trochę porysowana, no i fajnie. Jest kolejna moneta. Nominał rośnie, a to jest najważniejsze.
Słońce za chmurami, pogoda jak w Irlandii zmienia się, ale nie poddajemy się. Po tamtej stronie, <clears throat> być może to będzie widać, tam już jest Irlandia Północna. South Point, najbardziej wysunięty, najbardziej wysunięty odcinek, za tym kanałem już jest Irlandia Południowa. E, najbardziej wysunięty odcinek na południe Irlandii Północnej. No i dobra, idziemy dalej.
No, takie rzeczy, słuchajcie. Niech ktoś zgadnie, co to jest. Też myślałem w pierwszej chwili, że jakaś zarośnięta łuska albo coś. Ale no, że łopata mi tu pomaga. Bardzo dzielnie. Tak, traktujemy zabytki z plaży. To na pewno szesnastowieczny karabińczyk. Chyba z łodzi wikingów. Robili odlewy takie w swoich stoczniach. Nie no, żarty żartami, słuchajcie, ale karabin. Nie karabinczyk, ale karabin. Skiepszczony, co prawda. Tak, skiepszczony, bo nie działczy.
Chociaż jak go tam W D czterdzieści potraktujemy, to jeszcze by Chylusia W S-kę pociągnął na cienkim sznurku. No i super. Chociaż Chylusia W S-ki się nie ciągnie, one jeżdżą perfekcyjnie. Co ja gadam. No dobra, słuchajcie, do następnego. Fantek fant.
Tam widzicie łódkę ze Strażą Wybrzeża i Dawidem Hasselhorfem, który ma dywan na klacie. <clears throat> A tu piękny, przepraszam, a tu piękny sygnał.
E, fajnie, biłek dzwon. Wydaje mi się, że to będzie moneta jednofuntowa. Przecież. Mhm. Jeden funcik, słuchajcie, to z tych, które wyszły z obiegu. Elka jest. Kolejna Elka do klaserka. No i pięknie. Nominał rośnie.
Woda zresztą też.
Jak widzicie, przypływ postępuje. Dzisiaj taka kiepska pora przypływu, bo
e, najniższy stan wody, odpływ był o godzinie e, trzeciej dwadzieścia jakoś tak. Czyli praktycznie w pół do czwartej można było wejść bardzo, bardzo głęboko. Ja byłem tutaj e, krótko, gdzieś około w pół do siódmej. Jakoś tak. Więc to już było właściwie w połowie drogi.
No ale wracając do fantu. Fajnie. Jest kolejna moneta. I idziemy dalej.
Okoliczności przyrody niezmiernie śliczne, moi drodzy. Mam krótkiego breaka. Nie wiem, jak się nazywają te rośliny. Jak ktoś z was wie, piszcie w komentarzach. Kwiaty są śliczne, po prostu są fajowe. O, robią wrażenie.
To ja tu sobie będę kopał, aż się dokopię, bo mam sygnał pod kamieniem. A wy sobie popatrzcie, jaka bestia płynie. Ja to podjarany jestem, jak widzę takie wielkie statki z takiego bliska. Co innego chłopaki, którzy mieszkają nad morzem, oni mają to na co dzień, no ale słuchajcie, nie każdy ma tą szansę mieszkać nad morzem. Więc jak widzicie, bestia jest straszna. Sea truck. No nawet pędzi, nie? No i dobra. Oj, oj, oj. Coś tu było, czy mi się zdawało? Chyba mi się zdawało. No dobra. To ja kopię dalej. Jak wykopię, to się włączy. Spokojnie. Tak w ogóle to spójrzcie, jakie bestia fale zrobiła. Ja tu sobie tak kopię na spokojnie, a tu nagle ciach. No. <laughs> Gdybym był bliżej, to tak bym pewnie dostał pod dupce troszkę ciepłą, słoną wodą. No dobra, ale do rzeczy, bo z tego dołka, co tam grzebałem, a wyście widzieli tą bestię, wyszła prawdopodobnie jakaś moneta, tylko że jest w stanie kompletnie agonalnym. Ja spróbuję, to będą dwa pensy z tego, co mnie się wydaje, ale dla pewności je wyczyszczę i wam pokażę za chwilę. No to do zobaczenia. Duża doza prawdopodobieństwa, słuchajcie, że to będą właśnie dwa pensy. Pamiętacie, jak na poprzednich filmach wspominałem o takich eksplodujących, ja je nazywam eksplodującymi monetami, bo one są wykonane z żelastwa, powleczone e, prawdopodobnie troszkę mosiądzem, ewentualnie czymś zbliżonym do tego, i w momencie, kiedy warunki atmosferyczne zaczną działać na nie, jak tam się dostanie troszkę wody, to one po prostu od środka, one puchną po prostu od środka i wyglądają w ten sposób, jakby miały przygodę w ognisku. E, tak, po grubości i po rozmiarze wydaje mi się, że to będą na pewno dwa pensy z nowej edycji, ponieważ te stare tak się nie zachowywały, one były robione z innego materiału. No ale dobra, złomek, bo złomek, kolejny, kolejna moneta. Mm, I tyle, idziemy dalej.
No i dobrze, moi drodzy, jak widzicie, Cranfield Beach, przyszedł moment na podsumowanie. E, mi dzisiaj udało się zrobić, powiem wam szczerze, z tych hektarów plaży, e, tak jak widzicie, latarnię od latarni w lewo, natomiast cała ta prawa strona jest niezrobiona. Ona jest trochę gorsza, jest trochę więcej kamieni, ale tam dalej jest ładny piaseczek. To jest część południowa tej plaży. E, w tamtą stronę jest część wschodnia, jest druga część też ładnej, piaszczystej plaży. No i dobra, słuchajcie, bo trochę wieje, e, a nie chcę wam nagrywać hałasu, więc e, przejdźmy do podsumowania. Nie wiem, czy starczy materiału, jak nie starczy, to zrobimy dogrywkę. Tak czy inaczej, i tak muszę tu wrócić. Chcę tu wrócić, nie, nie muszę, tylko chcę tu wrócić. E, no więc przejdźmy do tego, co dzisiaj e, udało się wyjąć z piachu.
Mm, dzisiaj wyjątkowo na tylnym siedzeniu. <clears throat> Śledzie, karabinczyk, karabin, e, kapsel od piwa po, dla wilków morskich z trójzębem i z Neptunem. To śmieci. E, jest tego sporo na plaży, naprawdę te sygnały się nakładają. E, wymaga to sporo cierpliwości i ta plaża wymaga też, e, wymaga też czasu. Na pewno poświęcę sporo czasu na tą plażę. Rzeczy ciut fajniejsze, które wyszły, cztery monety, trzy w miarę sensowne, jeden złomek destrukt kompletny. I ten takie, to takie kółko. Ja się mu teraz bliżej przyjrzałem, wiecie co, ja dochodzę do wniosku, że to może być wykończenie e, takiego gwintu aluminiowego, jak jest e, o matko kochana zaćma, jak jest e, zakrętka od butelki i czasem zostaje to na, to zostaje to czasem na butelce, więc to może być po prostu od tego. E, I to chyba tyle, no co, e, jeśli wam się podobało, zostawcie to, co trzeba, sami wiecie co. Aha, i przy okazji chciałbym podziękować wszystkim nowym subskrybentom, wszystkim nowym widzom. Kanał się fajnie rozwija, dzięki wam. Dziękuję wam bardzo. Pozdrawiam Adiego Wejherowo. Eee, to z tych takich V I P-ów. A poza tym już nie będę nikogo wymieniał, eee, bo nie chciałbym nikogo urazić. Na pewno o kimś zapomnę, na pewno kogoś pominę z V I P-ów. Adi jest dla mnie tak, Adi jest V I P, to jest mega optymistyczna postać. Ja go bardzo lubię, bardzo go cenię. I chyba tyle, moi drodzy, na dzisiaj. Widzimy się w następnym odcinku z plaży Cranfield Beach. I do zobaczenia. Trzymajcie się, pa.
To co mi dano, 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 to co mi dano. Zwykły człowiek takie nosi miano.